Tu wszyscy zgłosili, że ja jestem niebezpieczny, chociaż nikt nie zauważył, może tak. I koniec. To kiedy się będziemy odnosić do tego?
Dokończyłeś swoją swobodną wypowiedź?
Nie, tutaj jest ta swobodna wypowiedź, to nie jest żadna swobodna wypowiedź. Swobodna wypowiedź to ja wtedy mam, co sobie nagrywam na kanale. Powtarzam, wina nie jest faktem, tylko stanem umysłu. Ma pani notatki, ma pani wszystko, pani Moniczko. Pani Moniczko, wszystko pani ma. Oprócz karnych rzeczy to jeszcze jest głowa do omówienia w moim przypadku, tak?
I o pani. Na końcu.
Czas jeszcze i damy radę.
Tutaj z Wandą robimy dobre rzeczy, nie Wanda? Robimy dobre rzeczy?
Damy radę, rozkminimy to oczywiście.
Pewnie my to załatwimy.
Mało tego, ja... Ale to nic.
Ale to jest fajnie, nie? Ze starszą panią muszę, słuchajcie, ze starszą panią, jakby młodych nie było.
Ja mam jeszcze inne tematy do rozkminienia.
Dlatego widzisz, takie rzeczy trzeba pokazać ludziom.
Tak.
Pani sędzio, to co pani robi, to jest nieproporcjonalne przecież. Pani sędzio. Pani sędzio, ja to puszczę w internecie. Tak, ale to jest moje życie, pani sędzio. To jest moje życie. Ja jestem spokojnym człowiekiem, badaczem, naukowcem. Dobrze, ale przypominam, że wina nie jest faktem. To pani słyszała. Wina nie jest faktem, tylko... <laughs> Powtarzam, wina nie jest faktem, tylko stanem umysłu. Ma pani notatki, ma pani wszystko, pani Moniczko. Pani Moniczko, wszystko pani ma. Dobrze. Wychodzimy. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Wanda, wyczekałaś się.
No. Jak oceniasz?
No, dzisiaj.
Tak?
No, trochę mi tutaj...
Było tak samo, a może jeszcze gorzej. Nie wiem, tak moim zdaniem.
No.
Trzech dzisiaj też było?
Gdzie trzej ekipa.
Bez szacunku mojego.
Narracja budowana.
Oj, przepraszam. Tak.
Narracja jest budowana, sędzia, no widziałeś, nawet protokolant, zwróciłem uwagę na protokolanta i też sobie, no, <laughs> robią sobie co chcą, można powiedzieć.
Rafał. Nie. Nie miałeś możliwości swobodnej wypowiedzi do końca.
Nie.
Nie miałeś możliwości do końca zapytania świadków.
Ja wiem, że trzeba pytać świadków o okoliczności.
Ale to tak się nie dzieje w życiu.
Ale dlaczego sędzia, jeżeli przedstawia sprawę tak, to bierze okoliczności? A dlaczego ty nie możesz powiedzieć o okolicznościach?
To jest niesamowite.
W badaniu sprawy to jest plus, żeby dość
Tak.
Słuchajcie,
od początek był taki i rozwikłania.
Ja rozumiem, że KPK tak wygląda, że musisz zadawać... Już pana nie będziemy nagrywać. Musisz zadawać, tak jak powiedziała pani sędzia, bo ma rację, o okoliczności. Ale pani sędzia też pyta o ogólną, jakby ogólny rys tego wszystkiego. Ty nie masz możliwości wypowiedzieć się, tak?
nie. Można powiedzieć tak, to co Mirek powiedział, czyli jak jesteś oskarżony o załóżmy jeden artykuł i budują ci na przykład dwa tomy akt, to co Mirek powiedział, nie wolno ci się odezwać na temat dwóch tomów akt, ale możesz tylko na temat tego artykułu.
Mhm.
Czyli dla ciebie zostaje taka, że tak powiem, właściwie tak wąski, że sam nie wiesz jak wąski, bo sam nie wiesz, no nie, o całej reszcie ci nie wolno mówić, natomiast wszyscy inni mogą powiedzieć co chcą, bo sędzia powiedziała, że to jest ich oczywiście swobodna wypowiedź.
Wąski zakres. Ale teraz tak, dajmy na to, że miałeś dzisiaj możliwość swobodnej wypowiedzi. W twoim odczuciu, czy dokończyłeś swoją swobodną wypowiedź?
Nie. <clears throat> Nie, tutaj ta swobodna wypowiedź to nie jest żadna swobodna wypowiedź. Swobodna wypowiedź to ja wtedy mam, co sobie nagrywam na kanale. Ewentualnie teraz można powiedzieć, że mamy bardziej swobodną wypowiedź, bo Mirek mi nie blokuje swobodnej wypowiedzi, a sędzia mi tnie swobodną wypowiedź. I to jeszcze jest, no macie sytuację stresową, macie sytuację, że no właściwie w każdym momencie sędzia wam może przerwać, przynajmniej ta tutaj. Czyli no ja...
A czujesz się komfortowo na sali sądowej?
Nie, nie, nie. Nie ma tu komfortu. To jest tak specjalnie skonstruowane, żebyś nie miał komfortu.
I presja.
To jest po prostu, to jest taka mechanika tej sali. Jesteś non-stop zaskakiwany, nie wolno ci powiedzieć, jak się pytasz o cokolwiek, nawet o artykuł, bo ja się pytałem zwyczajnie o artykuł, tak? Chciałem prześledzić dosłownie, miałem artykuł z miru domowego. Pytałem o artykuł i mir domowy. Nie wolno mi było Zapytać o zwykły artykuł. Bo ja podobno mam pasować do artykułu, tak? Jestem ja i jest jakiś artykuł. I teraz podobno to ma pasować. I jeżeli ja pytam o sam artykuł, to sędzia mi to przerwała. Nie wolno mi się pokazać różnicy albo dopasowania.
Rafał, na czym polega swobodna wypowiedź? <laughs>
<clears throat> Na tym, że najpierw po prostu robi się warunki człowiekowi do swobodnej wypowiedzi i wtedy on ma swobodną wypowiedź. Bo tutaj nikt nie miał swobodnej wypowiedzi. No, jesteś wezwany, stoisz, nowe warunki i teraz masz mieć swobodną wypowiedź. Jesteś postawiony, można powiedzieć, przed wielkim autorytetem sędzią, na przykład jak oko świadek, i miej tu swobodną wypowiedź. A najczęściej ludzie się skarżą. I czy ja mam same skargi? Akta zbudowane ze skarg.
Wiesz co, nie możemy mówić o tym, co się wydarzyło na sali sądowej, ale no ja nie będę mówił.
Pomówień. Możemy.
Rafał, dwie osoby były tutaj zaproszone przez sąd albo zaproszone przez prokuratora, tak?
Możemy o tym mówić.
Pani i pan. Co oni wnieśli do tej sprawy?
Ty mówisz o właścicielu parkingu? Słuchajcie,
I o pani na końcu. Nie, przedostatnia, tak?
to zaraz. Właściciel parkingu. Co ma wspólnego właściciel parkingu ze sprawą? Tylko że właściciel parkingu pytany opowiadał, że słyszał o panu Rafale, że pan Rafał chodzi i pan Rafał, pan Rafał, więc można powiedzieć, sędzia się go pytała, a co wiesz o klipsach urzędu?
Coś słyszał.
A on mówi, że oczywiście wie, bo słyszał i trzeba wpisać. I tam oczywiście wpisywane do artykułu, że słyszał, że pan Rafał coś tam ukradł z klipsy z urzędu, że pan Rafał jest awanturujący się, że pan Rafał, że pan Rafał, właściciel parkingu to mówi. O takich rzeczach, których no, ani świadkiem nie jest, to jest można powiedzieć widz, plotkarz. Tak bym to powiedział, tak? Przyszedł jakiś plotkarz i co słyszałeś o panu Rafale? No to powiedział do akt i poszedł. I cały jego wkład. Potem była pani. Nie wiem, Marta? Która tam była? Bo ich dzisiaj było ilu? Mirek.
Potrzymaj, ja zobaczę imię, wiesz?
Ilu ich dzisiaj było?
No sporo, już ci mówię.
Aha, i sędzia powiedziała, że kończymy 30 kwietnia.
Czworo.
Marca. 30 marca.
Ale teraz następna, która sprawa?
Klaudia.
Pani Klaudia.
Klaudia.
30 marca.
A nie będzie jeszcze żadnych teraz?
Nie, już będzie chciała zakończyć.
Będzie chciała to kończyć, czyli wszystkie wnioski Marcina Celarka nie, policjanta, który oskarża nie, nic nie. Można powiedzieć, czy ja dzisiaj miałem jakiś wniosek przyjęty?
Chyba nie.
A z prokuratury dzisiaj był ktoś?
Nie.
A ci, co byli tutaj, to kto to był?
Nie.
Ci świadkowie dzisiaj?
No.
No to mówimy właśnie, nie?
Mówimy o nich.
Parkingowy,
Aha.
Parkingowy był.
pani farmaceutka.
No, ale parkingowy to działa na jakiej zasadzie? Jaką ma zbieżność, czyli policjant zatrzymuje, przekazuje, co oni mają umowy między sobą?
Nie wiem, no Rafał chciał to wydobyć z pana świadka, ale nie dokończył.
On, świadek, za bardzo nie wiedział, po co jest. Ja też za bardzo nie wiedziałem, ale...
No ale ja ten temat pociągnę jeszcze do kwietnia, mogę złożyć jeszcze dokumenty jakieś na ten temat.
Tak.
Czyli, no bo jak mówię, ja o tym, co mówiłam o skuterze, to taka sama dokładnie sytuacja, czyli najpierw policjant mówił, że to musi iść na parking i trzeba za to zapłacić, a jak ja powiedziałam, że ja znam swoje prawa i wcale to wygląda inaczej, więc zadzwonił do mnie za godzinę i mówi, nie musi pani płacić za parking.
Tak. No.
Stoi tam i nikt nie wypycha, nikt nie każe płacić, nikt nie...
Wanda miała inną... No, Wanda trochę miała inną sytuację.
Ale sam fakt taki, jaka jest zbieżność, odbieranie i na parking i zapłatę, bo przecież głównie to chodziło o zapłatę.
Parkingowa. Tak, tak. Tak, bo o czym Wanda mówi? Wanda mówi o dwóch różnych sytuacjach. Tu pojazd, no
Ale takich samych jak tu i tam. Chodzi o zapłatę, dlatego ci zabrali i kazali płacić.
masz pojazd w Polsce, albo w Jaworznie, albo u ciebie.
No, w Będzinie.
No, czyli u mnie są inne warunki, a u ciebie inne.
Czy w Dobrowie.
No.
Ale najpierw były takie same.
Ale najpierw były tak, czyli
Jak ja powiedziałam, że znam prawo, to zadzwonili i powiedzieli, że oni się pomylili.
tak.
Bardzo panią przepraszamy, nie musicie odbierać, nie musicie płacić. Czyli no coś chciałabym pociągnąć ten temat, o czym mówiłam. Myślałam, że tu ci się dzisiaj uda coś więcej, ale niestety nie.
Nie udało się.
No bo to, no ale to jest czas jeszcze i damy radę.
Tutaj z Wandą robimy dobre rzeczy, nie Wanda? Robimy dobre rzeczy?
Damy radę, rozkminimy to oczywiście.
Pewnie my to załatwimy.
Mało tego, ja... A to nic.
Ale to jest fajnie, nie? Ze starszą panią muszę, słuchajcie, ze starszą panią, jakby młodych nie było.
Ja mam jeszcze inne tematy do rozkminienia. Dzisiaj tu pozałatwiałam trochę. Pisma poskładałam.
Rafał, idziemy do biura podawczego.
Dobrze.
Wiesz w jakim celu.
Pójdziemy, coś tam pewnie włożymy.
Coś tam złożymy.
Coś tam włożymy. Słuchajcie,
A trzeba by dopytać o ten parking, pismo złożyć, maila z zapytaniem. Niech przedstawią, na jakiej zasadzie to działa, jaka jest.
ogólnie mamy coraz...
Chciał się dopytać Rafał.
No tu nie można było.
Nie zdążył.
To specjalnie, tak.
Znaczy nie ma możliwości. O, nie, że nie zdążył, tylko nie miał możliwości.
Mhm. Temat nieciekawy, nie pozwolili.
Nie, nie, nie.
Ale to ja tak nie umiem pytać.
Tu jest szybkość KPK.
Mirek, to ja... Mirek, popatrz, bo już praktycznie wszyscy byli, powiedzmy, no nie, przesłuchani.
No nie, jeszcze będą dwóch świadków na 30, tak?
No, ale całe mnóstwo osób było.
Nie 30.
Całe mnóstwo osób było. Czy ja jestem taki nieudolny, że wszystkich trzeba było przed końcem wyprosić?
Marca?
Żeby skończyli.
Tak, 30 marca.
30 marca.
Tak, 30 marca. I prawdopodobnie to już będą mowy końcowe, tak przypuszczam.
Mhm.
Bo będzie chciała pani sędzia zakończyć już to. Tak to się fachowo nazywa.
Ja bym chciała, żeby ten system się zakończył przed 30.
Ale jakieś odtworzenie nagrań będzie, Rafał.
No ona chce odtworzyć nagrania i skończyć? To jak to dziwne troszeczkę. To jest dziwne.
Nie muszą być wybrane.
<clears throat> Popatrzcie się, mamy 2 godziny na jakieś nagrania i koniec. To kiedy się będziemy odnosić do tego?
No właśnie.
Do tylu dni, do sześciu oskarżeń, to masz trochę filmów.
Będzie zakończone postępowanie.
Kiedy?
30.
Niemożliwe.
No tak jest w planie.
Tak jest w planie.
Przesłuchanie, oglądanie i zakończenie?
Tak.
Tak.
Ekspres.
No szybkość KPH.
No, AI mówi, że to są cechy prokurowania, bo jeżeli jest bardzo dużo oskarżeń,
Ewidentnie. Bo interesu społecznego tu nie ma żadnego.
a skrócili czas, bo to sami powiedzieli, że sprawa jest skomplikowana i emocjonalna, a tu wychodzi, że będzie 6 spotkań, 6 wychodzi, tak? Bo to jest piąte nasze dzisiaj i ostatnie szóste.
Piąte dzisiaj. Szóste.
Czyli do sprawy skomplikowanej, emocjonalnej 6 jest 6 spotkań, gdzie niektórzy do jednej mają 6. No nie?
A ty masz do 6 6.
A ja mam do 6 6. I to są rzeczy...
I siódme ogłoszenie wyroku.
I to są rzeczy grubo więzienne.
Prawdopodobnie.
To są rzeczy takie właśnie psychiatryczne. To są takie rzeczy, że tutaj się omawia, tutaj jest, no... Oprócz karnych rzeczy to jeszcze jest głowa do omówienia w moim przypadku, tak? To są dwie rzeczy do omówienia. Cały człowiek. A ja mam to zrobione tak jak dla kryminalisty, któremu się nie odpuszcza.
Tak ci o tym tutaj mówili, co w korytarzu byli.
Proszę?
Ci, co tutaj na korytarzu byli, czekali tam, to właśnie w ten sposób mówili.
Że? O mnie?
Tak.
Że jestem...
A ja powiedziałam, mówicie dlatego, że jesteście beneficjentami tego systemu. Jest was tutaj piątka, takich ludzi w urzędach tu i tam. Ile może być? 1000 osób? A Jaworzno ile ma tysięcy? Kto ich się pytał o zdanie, w jaki sposób, czy nam to odpowiada? Czy to tak powinni być przyjmowani petenci? W taki sposób, że policja i parking mają ze sobą jakieś umowy? Kto o tym decyduje? I że właściciela się nie pyta, zabiera mu się jego własność Nikogo to nie obchodzi. I jeszcze każe mu się płacić. A gdzie? Czy on ma pieniądze, czy on ma pracę, czy jaki jest jego stan, budżet? Nikogo to nie interesuje.
Jesteśmy pionkami tylko w tych trybach, tak, w tej grze.
W tej grze. Tak.
Okej. A jak już jesteś bardziej, można powiedzieć, dociekliwy,
To wtedy...
to jesteś osobą niewygodną.
Zgadza się. A jak jeszcze jesteś jakiś majętny, to ci zaraz uszczuplą to taką karą, taką czy inną. Oni mają na to sposoby. W jaki sposób
No ogólnie chodzi o to, że ja w pewnym sensie zadarłem ze świadkiem urzędowym.
zmniejszyć budżet.
To jest dobrze powiedzieć, świadek urzędowy. I teraz możesz zobaczyć, co urzędnik świadczy o interesancie, bo ja byłem interesantem z kamerą. Tylko tyle. I załatwiałem interesy. To ja mogłem o sobie usłyszeć, że ja byłem, że ich nękałem, że ich nachodziłem. Słuchajcie, byłem ze 3 razy? Proszę. Ile ja tam w MZD-im byłem? 3-4 razy? I ja już mam status nękania, nachodzenia i
Mhm.
Kryminalistę, tak? Jestem?
kryminalistę i jeszcze...
Niezrównoważony psychicznie?
<clears throat> I się boją. <clears throat> Tutaj zauważyłem, że tutaj wszyscy się mnie bali. Tu wszyscy zgłosili, że ja jestem niebezpieczny, chociaż nikt nie zauważył, może tak.
Ale może łatwo ktoś zrobić komuś.
A, właśnie, w jednym momencie chciałeś dociekać to, no ale to nie mogę <laughs> powiedzieć, tak?
Możesz.
Kto i co? <laughs> Nie, ja nie będę mówił.
A w jaki sposób możemy się dowiedzieć, czy słuszne jest niejawne posiedzenie takiego czegoś?
Ja się z nimi...
Nie jest słuszne.
Przecież to jest wbrew interesowi społecznemu.
Nie. Oczywiście.
Jest.
Społeczeństwo ma prawo wiedzieć, w jaki sposób się odbywają rozprawy.
Jest,
Że to jest sąd fakturowy.
I słuchajcie, to jest
ale
Ja tak uważam.
najlepsze.
to by było niewygodne dla społeczeństwa.
Dla społeczeństwa niewygodnie, ale muszą wiedzieć, na co wydają pieniądze.
Ludzie by się dowiedzieli, jak wygląda sprawa i prokurowanie tej sprawy.
Czy chcieliby. No i o to chodzi, że krzywdzą ludzi.
No ale to i tak wyjdzie na jaw.
Patologia tu się tworzy.
Ale to wyjdzie, jak będzie, słucha, Wanda, te materiały zostaną opublikowane.
To jest... To wyjdzie.
Jak się zakończy cała sprawa. Tylko że to już będzie za późno, bo Rafał będzie w więzieniu.
No ale to tak. To tak samo jak i Błażej, 25 lat, nie? No.
No to może nie zrobimy tego, może społeczeństwo się ruszy, bo tutaj widzicie, tutaj jest ważny wasz ruch, cokolwiek, chociażby...
Słuchajcie, ja jeszcze raz powtarzam. Nie chodzi mi o twoją sprawę, o sprawę tych urzędników i tak dalej.
O.
Ja oglądam to z perspektywy widza, jak rozgrywane jest tutaj ta rozprawa sądowa. Na jakich zasadach i tak dalej. Czy wszystkie strony mają równe prawa?
Tu nie ma zasad.
O to mi chodzi.
To jest tak na boisku.
Także internauci, słuchajcie. Czy wszystkie strony mają równe prawa?
Bo nie ma tutaj tego.
Ale ja tu tego nie widzę.
I to też pokazuje, że system nie daje ci równych szans.
Mało tego, że jeśli się kogoś oskarża i jest to karne groźbą siedzenia jakąś i jakieś ma wnioski oskarżony, to się uchyla te wnioski. Nie mogą być uchylane. One wszystkie dogłębnie mają być sprawdzone. Czy prawdą jest, czy nieprawdą? No gdzie jest prawda? Kogo interesuje prawda? A wręcz nawet jak składałam, jak gdyby tam w aktach jest moje oświadczenie, protokół jest z prokuratury, ja nie mogę do tego dotrzeć. Żeby sprawdzić, co tam prokurator zapisała, to ja muszę zrobić opłatę. Czy to jest przedsiębiorstwo dochodowe, prywatne, prokuratura, sąd? Co to jest?
Tam było przekłamanie jedno, musisz to sprostować, ponieważ sędzia zapisała do protokołu, że to jest 8 przez 22, nie 5, tylko 8 przez 22.
Na jakiej zasadzie to działa?
Nie słyszałem tego. Czyli kolejna manipulacja 5 przez 22.
Ja przypuszczam, że ona powiedziała pani sędzia 8 czy 6.
To nie pierwszy raz. To nie pierwszy raz.
Ale ona dobrze wie, że 5. Bo to nie raz.
Oczywiście, że tak. Robi to specjalnie.
No, ale to dobrze, widzicie.
To tak jak z moim nazwiskiem. 4 razy jej mówię, paszport podkładam, a ona pisze inaczej. No to co to jest? Jakie ma wykształcenie ten ktoś? Jeśli fałszuje dane.
Sprawdź sobie protokół.
No i właśnie, jeszcze nie ma wczorajszego protokołu, a to już drugi będzie, czyli teraz mam dwa, popatrzcie, teraz mam dwa protokoły do obróbki. No nie, jeszcze jest 7 dni na to, na dwa protokoły teraz, na to, żeby poprawić coś. Czyli jeszcze mogę poprawić protokół.
No tak, no musisz dawać sprostowania do protokołu. Rób to. Rób to. Weź sobie to przeleć, jak ty to robisz przez AI, swoimi słowami też i rób sprostowania do protokołu,
Ogólnie to jest koszmar, słuchajcie, bo
bo ten sędzia, który będzie w drugiej instancji, mam nadzieję, że będzie, <laughs> że jak dostaniesz wyrok, to wiesz, że to masz parę dni na to, żeby
5-7 dni na
7 dni, tak,
odwołanie się.
tak, odwołanie się do drugiej instancji.
Ale to jest chyba 7 dni na napisanie całości do wszystkich akt.
Dostaniesz wyrok do domu i od tego momentu masz określony czas, żeby złożyć wniosek do kolejnej instancji.
Tak. A właściwie to moglibyśmy już zacząć to robić, czyli przygotować sąd okręgowy, że jest taka sprawa i jest prawdopodobieństwo.
Tak, ty to możesz wszystko wpisać.
Zróbmy tak, określmy
Możesz to wpisać wszystko w zażaleniu na postanowienie tutaj.
Może słuchaj, określ, bo jeżeli my mówimy o prokurowaniu, to musimy też przewidzieć efekt tego, no nie? Czyli właściwie możemy przewidzieć, co sędzia powie, jako prokurująca.
No ja ze swojego doświadczenia sądowego przypuszczam, że będziesz miał karę więzienia.
I to nie są przelewki, Rafał.
Tak, tylko że nie bardzo, bo widzisz, tak naprawdę ja bezdotykowy byłem.
A powiedz mi, możesz mi to powiedzieć? Byłeś już kiedyś karany karnie? Masz kartę karną czystą, czy nie? O, tak powiemy.
Ja byłem za odróbki <clears throat> włożony, bo wszedłem.
Za niewolnictwo, ustawowe niewolnictwo, bo w Polsce mamy ustawowe niewolnictwo, czyli prokurator, nie prokurator, policja mandaty daje, kurator to zamienia na prace społeczne, czyli ustawowe niewolnictwo.
Chodź. <clears throat>
Nieważne, czy ktoś ma pracę, czy ma z czego żyć, ma za darmo pracować. Kto tu z nich za darmo pracuje? Każdy bierze pieniądze. Natomiast ktoś, kto nie ma pieniędzy, nie ma pracy, ma iść za darmo pracować. Ludzie, co to jest?
Jeżeli masz czystą kartę karną,
Nie, nie mam czystej karty, bo mam
No właśnie za to, co mówię.
to sobie wyciągnie pani sędzia i będzie też na tej podstawie cię karać.
odróbki. Oni wszystko wyciągnęli. Słuchajcie, jeżeli takie rzeczy jak biorą no, szefa parkingu, po co?
No.
Żeby taką narrację budować, to oni dosłownie budują dalej narrację. Oni nie przerywają narracji. Maciej Michno, prezes, to samo robi. Przecież on mnie już nie przyjmuje. Wczoraj dzwoniłem, trzeci raz mnie już nie przyjął. Maciej Michno przestał mnie przyjmować jako prezes sądu i to jest już który prezes? Czwarty prezes, który mnie nie przyjmuje.
To napisz do Rzecznika Praw Obywatelskich, że są łamane twoje prawa obywatelskie.
Piąty! Piąty.
Albo idź tam.
Zwyczajnie <clears throat> u mnie jest taki...
Słuchaj, Rafał, jedź do Rzecznika Praw.
Ja napisałam, odesłali mi, że cofnęli do...
Wczoraj tak? Wczoraj był Paweł z Bartkiem w Katowicach, Urząd Marszałkowski.
Paweł z Bartkiem był. Katowice, Urząd Marszałkowski.
Jedź do pani urzędnik spisze to, co chcesz i Rzecznik Praw Obywatelskich odniesie się do tego, że są łamane twoje prawa obywatelskie.
No i to trzeba będzie zrobić chyba, przejechać się faktycznie.
No ale to przecież tu sędzia, która tak chciała mnie ukarać, przekazała sprawę innej sędzia, ta inna sędzia zniosła karę, wręcz nawet moją postawę obywatelską chwaliła, że łamane są tu prawa, konstytucja łamana, prawa
Tak. Tak.
Ale to sąd, ale kto to stwierdził?
obywatelskie, konwencja.
Sędzia.
Koleżanka.
A koleżanka, ale MPO to jest zupełnie inny level.
Koleżanka.
Ale jaki tryb? Żaden. Po prostu przyznała, że mam rację, że się upominałam do społeczeństwa, że ich prawa są łamane.
Zupełnie inny level.
Na tym koniec, nic się dalej nie dzieje.
No bo to zostało tutaj, w tym gnieździe.
To co? To czyli satysfakcję miałam, że mi napisała, pochwaliła mnie.
Tak.
A oprócz tego co?
Tak. Ale to zostało tutaj, wewnątrz. To musi wyjść na zewnątrz.
Zgadza się. Zgadza się.
Właśnie, ja mówię tak, że u Moniki to chyba bez tysiaka to nie ma wokandy, nie?
To musi wyjść na zewnątrz.
Bez 1000 złotych.
No ja miałam 500.
No to ja już mam u niej 3000, 3500.
Dla mnie 500 namówiła.
Bo dzisiaj dostałem 1000 tylko, czy 2000 dostałem?
No.
Tysiąc.
Ja raz tylko?
Właśnie napis zaskarżenie też jest.
No ale to jeszcze musiałaby dać swoją pensję, żeby za to płacić.
No ale czujecie to, dać człowiekowi 3000 czy 3,5 tysiąca Zamówienie po imieniu, no, po imieniu.
Prawda. Prawda. No to jest jak gdyby ciepła rozmowa.
Za brak słowa pan to imienia 1000 złotych.
Tak.
To jest niesamowite w Polsce.
To dlatego ja mówię po nazwisku.
I nazwać to ubliżeniem. Mirek.
Znieważenie.
Ubliżeniem.
Że nie? Ja tu mam zanotowane to słowo nawet.
Tak. Nie. To ona mówi tak lub tak. Mirek i ci ubliżyłem za 1000 złotych.
Tak?
Bo ci nie powiedziałem pan na przykład. Popatrz, z panem jest dobrze, za darmo, ale jak jesteś samym Mirkiem, to jest 1000 złotych.
Gdzie w dowodzie jest pan?
No widzisz.
Jest nazwisko i imię. A tu jest imię i nazwisko.
Dlatego widzisz, takie rzeczy trzeba pokazać ludziom.
Tak. Dlatego dzisiaj złożyłam zażalenia.
Dobra.
Bo to jest ważne.
To idziemy.
To są takie proste rzeczy, chociażby takie proste rzeczy, jak te umysły myślą.
Niech mi odpiszą na piśmie. Jak to się dzieje?
Idziemy do biura chyba.
Idziemy do biura, dobrze.
Proszę biorę.
A potem na policję jeszcze.
Z Juliuszem?
Ty masz telefon do tego pana policjanta? Masz. Ja chcę furtkę dać.
I jest to wszystko. Dobrze, dobrze, dobra.
Dobra?
Dobra, dorobimy, no, robimy.
Działamy oczywiście.
Słuchajcie, jak macie jakiś pomysł, może tak przed zakończeniem, jeżeli ktoś ma jakikolwiek pomysł, bo Mirek tutaj widzę, że lubi chyba pisać i się angażować w pisanie, to jest dobry w tym, to bardzo dziękuję.
Czasu nie mamy dużo.
Ja jestem dobry w mówieniu, ktoś może być jeszcze dobry jeszcze w czymś.
A ja mogę nosić, donosić, nosić.
Teraz
Donosić możesz.
Tak, tak.
Dobra.
pamiętajcie, że wcześniej zaczęli...
No oczywiście na ten system donosić.
Wanda może donosić.
Niesprawiedliwy. Żyjemy w obozie koncentracyjnym. Tworzą dokumenty, do których nikt nie może zajrzeć. No to jak? A biorą za to pieniądze. Każdy powinien to widzieć. Za co dostają pieniądze?
Wanda będzie naszą maskotką tutaj.
Dobra, idziemy.
Ale ładnie wygląda.
Emeryt jestem, mam czas.
A jak ładnie nasza Wanda wygląda, patrzcie się.
Dobra.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Dopiero byłam umierająca.
No właśnie, popatrzcie, ja mówiłem, patrzcie to.
Wiemy, wiemy, wiemy. Słuchajcie, życzcie zdrówka pani Wandzie, bo tak, byłaś w szpitalu, tak?
Jest okej.
No.
W agonii.
Okej, tak. I zobaczcie.
Ten stres mi tak działa. W pewnym wieku po prostu stres już się nie znosi tak łatwo, a tu specjalnie robią tak, żeby zestresować.
Tak, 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 tak.
Masz coś powiedzieć, masz odbierany głos. Chcesz wniosek? Nie, nie możesz, jest oddalony.
Tak.
Jak myślisz, zbierać, w jaki sposób masz się bronić? Nie ma możliwości.
No, pismami tylko.
No tak.
Bo tutaj w twoim wypadku na sali sądowej słowa nic nie znaczą.
Słowa są, tak, słowa tu nic nie znaczą. To jest niesamowite. To jest niesamowite.
Dobra, idziemy, idziemy.
Idziemy.
Dyktatura.
Jak apartheid, tak.
Apartheid.